Dzień dobry Państwu, moim i Państwa gościem w dzisiejszej audycji Czerwony Dywan jest Magda Bereda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest mi tym bardziej przyjemnie, że byłaś jedną z pierwszych gości w naszym programie. Dokładnie w październiku zeszłego roku się spotkaliśmy razem z widzami. Wtedy rozmawiałyśmy o twoim wielkim letnim hicie Arbuzowy Zachód Słońca, ale mam wrażenie, że znowu się pokusisz o piosenkę wakacji, tym razem Kowbojki. Opowiedz troszkę o tym projekcie. Może zacznijmy od tego, jak on powstał, z jakich to trzech słów, bo to jest właśnie ta seria.
Tak, piosenka powstała z trzech słów. Zaprosiłam chłopaków z zespołu Enej do tego projektu. Były dosłownie właśnie trzy słowa. To była wiosna, kowbojki i perfumy. I z tych oto trzech słów stworzyliśmy cały tekst. Zajęło nam to jakieś może dwie godzinki i mieliśmy już piosenkę. No i w sumie jak wrzuciliśmy taki fragmencik do internetu, to ludzie trochę nie dawali nam spokoju i prosili, żebyśmy dokończyli ten numer, więc no nie dało się obejść obojętnie, przejść obojętnie obok tego i, i po prostu zrobiliśmy to. I tak powstały Kowbojki.
Magda, czy kiedy dostajesz te trzy słowa od swoich fanów, od swoich obserwatorów, to już masz gdzieś tam z tyłu głowy, któż to mógłby być zaproszony do tego utworu, bo mnie to bardzo intryguje. Zaraz wrócimy też do współpracy z Golec Orkiestra, ale zatrzymajmy się właśnie na Kowbojkach. Dostałaś trzy słowa i tak w głowie pojawia się myśl, tu będzie fajnie z Enejem. Jak to jest?
To było tak, że w sumie mogę odnieść się trochę do, te, do Golec Orkiestry, dlatego że chłopaki wtedy też się zgodzili razem z Edytką, przyjechali i zrobiliśmy razem numer. Okazuje się, że, że w sumie razem znają się z chłopakami z zespołu Enej i jak tylko wypuściliśmy właśnie pierwsze skrzypce, czyli numer z braćmi Golec, to się okazało, że, że gdzieś tam zespół Enej zaczął mnie obserwować, coś tam widziałam, że polajkowali, więc tak mi przyszło do głowy, że kurczę, w sumie fajnie by było, szczególnie, że kilka, jak nie kilkanaście lat temu, jak byłam naprawdę małą dziewczynką, to brałam udział w castingach do Must Be The Music. I to była w ogóle pierwsza edycja takiego programu rozrywkowego, gdzie można było zaśpiewać coś swojego. I wtedy chłopaki z zespołu Enej też właśnie brali udział. Mi się zupełnie nie udało, bo ja to po prostu tam poszłam, no gdzieś tam bardziej to była taka jeszcze pasja, a niekoniecznie jakieś <laughs> umiejętności. I, i myślałam, że, że gdzieś tam to się uda, ale no, niestety. I, i chłopaki wtedy no, dotarli do finału i finalnie też wygrali. A ja Miałam ogromną przyjemność być wtedy na widowni i trzymać za nich kciuki. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, to nie mógł, to nie mógł być przypadek. I dzięki temu właśnie teraz nagraliśmy piosenkę, więc czasami nie mieści mi się w głowie, jak to wszystko potrafi się skleić i że czasami trwa to naprawdę bardzo długo, zanim dojdzie do, do skutku, do, do czegoś dojdzie, że, że coś wcześniej miało sens.
No tak, ty jesteś osobą, która udowadnia, że cierpliwość i dążenie do celu to są cechy, które naprawdę mogą przynieść wielki sukces. Przypomnijmy, a zresztą odsyłam też osoby do naszego poprzedniego wywiadu, gdzie szczegółowo rozmawiałyśmy o twoich początkach, ale przypomnijmy, że ty jesteś osobą, która sama się nauczyła grać na instrumentach muzycznych.
Tak, <laughs> tak było. <laughs> Bo kiedy chciałam pójść do szkoły muzycznej i nauczyć się grać na fortepianie, to powiedziano mi, że no już jestem trochę za stara. No więc takim oto sposobem stwierdziłam, że nikt nie będzie mi mówił, jak mam żyć i po prostu zaczęłam się uczyć z internetu.
Na tutorialach z internetu Magda Bereda grająca na instrumentach. Proszę bardzo, to jest żywy dowód, że jak się chce, jak się człowiek uprze, to można wszystko. Magdo, kiedy spotkałyśmy się rok temu, byłaś tuż przed rozpoczęciem trasy koncertowej. Teraz jesteś już po. No i jak wrażenia po tej pierwszej trasie?
Ojej, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że to był najlepszy czas w moim życiu, że byłam naprawdę przeszczęśliwa przez te kilka tygodni i uśmiech po prostu nie schodził mi z twarzy. Wiadomo, że czasami było już jakieś zmęczenie, bo graliśmy czas, zdarzało się, że graliśmy trzy koncerty dzień po dniu, ale to są tak niezapomniane przeżycia i, i ci ludzie, którzy przyszli, poświęcili swój czas. Mam wrażenie, że przez to, że tak razem z nimi przeżyłam to wszystko, to teraz czuję jeszcze taką większą więź z fanami.
Powiedz mi, ten projekt Trzech Słów coraz bardziej się rozrasta. Czy jest nadzieja, że może skompletujesz utwory na całą płytę? Czy, czy, czy jednak będziesz bardziej tutaj szła w drugi krążek, ale taki już, no, powiedzmy bardziej autorski, nie na, nie, nie, bez narzucania tych słów przez fanów?
Jest taki pomysł, żeby stworzyć oczywiście swoją płytę, która będzie się składać z piosenek, nie z trzech słów, aczkolwiek to jest też pomysł, żeby tę płytę urozmaicić właśnie o te piosenki z trzech słów, o te duety, żeby być może to był jakiś dodatek do płyty, żeby faktycznie no, uwiecznić to, że, że to tak wszystko pięknie się potoczyło, totalnie nie, nie wiedząc, że, że coś takiego może się wydarzyć.
Pracujesz nad nowym krążkiem?
Tak, właśnie jutro też zmierzam do studia. Byłam też kilka dni temu, więc tak cały czas pracuję.
A możesz nam zdradzić chociaż troszeczkę, uchylić rąbka tajemnicy, kiedy, jak te prace już wyglądają? Wiem, że artyści nie lubią uchylać właśnie tych swoich e, technicznych zakamarków, ale chociaż troszeczkę.
Ja myślę, że dlatego nie lubią, bo to czasami po prostu nie zależy od nas, co, co może się wydarzyć. Czasami te terminy mogą się przesuwać i ja też nie lubię obiecywać, bo, bo wiem, że wiele razy już mi się zdarzało, że coś obiecałam, a potem nie mogę dotrzymać tego słowa, więc no, nie lubię tak po prostu. Ale jeśli chodzi o uchylenie rąbka tajemnicy, to tych numerów jest już naprawdę wystarczająco, jeśli chodzi o płytę i to jest tylko kwestia właśnie dopięcia tego wszystkiego w całość.
Czyli to są bardzo dobre informacje dla fanów, dla nas, rozgłośni radiowych. Magdo, spełniłaś swój muzyczny sen, ale zawsze no, poprzeczkę stawia się wyżej. Jakie są teraz twoje muzyczne marzenia? Trasa koncertowa wspaniała za tobą. No, przeboje sypią się jak z rękawa.
<laughs> Ja myślę, że takim moim marzeniem to jest cały czas robić więcej, więcej i więcej. Ciągle jest mi mało i y, kiedy po prostu dzieją się fajne rzeczy, to też czuję, że, że wszyscy czują, że to jest po prostu wspólny sukces, a nie tylko mój. I wydaje mi się, że takim wielkim marzeniem jest teraz właśnie płyta i kolejna trasa koncertowa, bo tak jak mówiłam, byłam przeszczęśliwa podczas tej trasy, że po prostu przychodzili ludzie i chcieli mnie posłuchać, chcieli posłuchać tych piosenek. Więc takie bieżące tematy, <laughs> typowo muzyczne. No teraz był ogromny, ogromne szczęście, że mogłam wystąpić też w Sopocie podczas Polsat Hit Festival, więc oczywiście też marzą mi się takie występy.
Czy już się oswoiłaś z tym takim całym medialnym szumem wokół siebie?
Ja chyba tego nie odczuwam jakoś bardzo. Gdzieś to jest obok, a na pierwszym planie jest po prostu to, co robię na bieżąco. Więc czasami coś czytam, jakieś śmieszne artykuły, na przykład, że jestem już żoną, a wcale nie jestem. <laughs> Więc to po prostu jest urocze. No, to jest taki wirtualny świat, to trzeba po prostu się z tym liczyć i tyle.
Powiedz, co jest teraz na twojej prywatnej playliście? Czego słuchasz, żeby się odprężyć albo zainspirować?
Dużo polskiej muzyki przede wszystkim, bo inspiruję się, żeby pisać jeszcze lepsze teksty. Myślę, że gdzieś Vito Bambino, Kaśka Suchacka, Dawid Podsiadło.
Słuchaj, plany teraz wakacyjne przed tobą. Będzie czas na odpoczynek? Czy jednak to jest taki sezon, że koncerty zmuszają do tego, żeby być cały czas na najwyższych obrotach?
Muszę przyznać, że dzisiaj to jest taki mój jedyny wolniejszy dzień, ale, ale też za chwilę właśnie ruszam dalej, więc To byłby koniec <laughs> mojego wolnego. Y, aczkolwiek zdarzają się też takie dni, kiedy po prostu mogę chociaż na chwilę usiąść i gdzieś tam pomyśleć. Wczoraj też miałam drzemkę, więc praktykuję drzemki. Dużo się dzieje ostatnio, naprawdę dużo, że czuję, czuję trochę zmęczenie, ale, ale to jest takie pozytywne zmęczenie. Ja zawsze chciałam to robić, więc totalnie na to nie narzekam.
To my życzymy Ci takiego balansu między właśnie tym takim muzyczno-pracowym młynem, a tymi odpoczynkami i bardzo miłymi drzemkami. Naszym gościem dzisiaj w audycji Czerwony Dywan była Magda Bereda. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję pięknie, miłego dnia.